A z nami w studiu pani Elżbieta Kosydar, prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Naukowo-Technicznego Inżynierów i Techników Ogrodnictwa. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Czyli doskonale Państwu znana florystka, która do nas przyjeżdża z Ropczyc i przyjeżdża systematycznie, szczególnie w okresie Bożego Narodzenia.
Staram się propagować florystykę teraz przed Bożym Narodzeniem, żeby w każdym domu znalazł się piękny stroik, znalazły się świeże kwiaty, żeby ten wspaniały czas Bożego Narodzenia jeszcze bardziej ukwiecić, upięknić, a kwiaty właśnie powodują, że mamy lepszy nastrój, możemy sobie pośpiewać kolędy, możemy sobie porozmawiać spokojnie z rodziną przy ładnie ustrojonym stole na przykład.
Czyli rośliny, kwiaty też łagodzą obyczaje, prawda?
No oczywiście tak.
Zdecydowanie o tym będziemy rozmawiać. Proszę Państwa, proszę koniecznie zajrzeć na nasz kanał na YouTubie, bo zobaczą Państwo przepiękny stroik, który pani Elżbieta przywiozła tutaj do nas do studia. Bogaty, ale taki delikatny bardzo. Natomiast to, co jest pewnie też dla pani ważne, mnóstwo jest tutaj takich elementów, które mówią, jak bardzo jesteśmy z naturą złączeni.
Tak, ja tak przybliżam się do takiej ekologicznej florystyki, bo lubię naturalne materiały, zasuszone rzeczy. Szczególnie teraz przy Bożym Narodzeniu można je wykorzystać do różnego rodzaju kompozycji i stroików świątecznych. Myślę, że taka zrównoważona florystyka, która jest teraz na topie, czyli w sumie odchodzenie od jakichś bardzo wielkich sztuczności, tylko właśnie pójście w stronę natury i ekologii, jest teraz we florystyce bardzo modne. Więc tutaj idę troszkę za takim nurtem, choć powiem szczerze, że zawsze te kompozycje staram się wykonywać jako moje prace, które zaprojektowałam sama i które dają obraz mojej duszy. I staram się robić to, co moim zdaniem jest takie miłe, sympatyczne i pogodne. Dlatego lubię ten czas Bożego Narodzenia, bo te kompozycje mogą właśnie wtedy być takie moje, takie pastelowe, stonowane. Choć są różne trendy i są różne mody, na przykład stosowanie jakichś takich bardzo fajnych wstążek welurowych albo jakichś takich kolorów.
No tu mamy takie wstążeczki welurowe.
Tak, ale one są tylko takim małym dodatkiem, ale są też takie trendy, że można dać na bogato, takie bardziej glamour.
Tak, dodatkiem maleńkim.
To zależy, do jakiego wnętrza robimy kompozycję, bo jeżeli mamy bardzo nowoczesny dom, to musimy stworzyć kompozycję właśnie taką bardziej nowoczesną, a jeżeli mamy jakiś taki glamour dom, no to wtedy możemy użyć szkła, czy jakiś błyskotek, czy jakiś bombek bardzo kolorowych, więc wtedy do każdego wnętrza powinniśmy dobrać kompozycję.
A jeśli mamy wnętrze, nazwijmy je eklektyczne, czyli wszystko z wszystkim.
To wtedy wybieramy przewagę tego stylu, który jest w tym wnętrzu i dobieramy raczej stonowane kompozycje, żeby już nie wnosić więcej kolorów i faktur do tego wnętrza. Także tutaj musimy zawsze popatrzeć, co byłoby pasowało w kolorze czy w fakturze do danego wnętrza. To jest bardzo ważne we florystyce.
Popatrzmy, znaczy cały czas patrzymy na ten piękny stroik, który znajduje się tutaj na naszym stole. Kiedy tylko się pani pojawiła, zapytałam, a cóż to jest? Pokażę teraz palcem. Oto.
<laughs> Tak, to są takie wysuszone limonki.
Niesamowicie wyglądają.
Tak, wyglądają jak bombki. Oczywiście też są w tym stroiku bombki choinkowe, ale też właśnie takie zasuszone materiały, czy te wybielane pędy są właśnie takim ukłonem w kierunku ekologii. I myślę, że to jest nam potrzebne, bo ten nurt ekologiczny jest bardzo, bardzo modny we florystyce, a florystyka teraz nam się bardzo rozrosła, ponieważ jeden z Polaków został mistrzem świata we florystyce, to jest raz. Ostatnio w grudniu byłam na otwarciu branżowego Centrum Umiejętności z zakresu florystyka we Wrocławiu, gdzie nasze Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Ogrodnictwa jest partnerem. Także myślę, że tam będzie możliwość, to jest już drugie w Polsce po Turze Śląskiej właśnie branżowe centrum we Wrocławiu i myślę, że nasze SITO powinno tam też zabłysnąć właśnie florystyką. Także mam nadzieję na fajną współpracę z tym branżowym centrum, a myślę, że nasi floryści zrzeszeni czy współpracujący z SITO mają duże znaczenie w Polsce, bo przecież i wystawy w Łazienkach Królewskich w Warszawie, tak, są teraz bardzo modne i już mam zapewnienia, że na następny rok również w sierpniu taka wystawa w Starej Oranżerii w Łazienkach Królewskich w Warszawie się odbędzie.
O czym rozmawialiśmy na antenie, tak.
Także dużo przed nami jest w następnym roku.
Ale też pani Elżbieto, przecież pani słynie z wystaw aranżacji bożonarodzeniowych, które w Ropczycach są prezentowane. Jeśli zapytam, która w tym roku wystawa jest, to?
No to jest <laughs> właściwie 37. moja wystawa autorska. Pierwszą zrobiłam już w 1988 roku. To była pierwsza wystawa kwiatów wśród rzeźb i obrazów różnych artystów. Potem były różne wystawy i letnie i potem już moja taka ulubiona właśnie ta aranżacja bożonarodzeniowa już w Centrum Kultury w Ropczycach. Także dużo wystaw i jak tak oglądam stare fotografie, to myślę, że ta florystyka naprawdę poszła do przodu i w moim wykonaniu, ale też i w wykonaniu różnych innych florystów. Ale tutaj te wystawy w Ropczycach bardzo sobie cenię, ponieważ mam tam kwiaciarnię i mam swoich klientów, którzy często pytają, co, jak należy wykonać, albo co jest teraz modne, więc przychodząc na taką wystawę mogą sobie oglądnąć, popatrzeć, wybrać to, co im się najbardziej podoba.
Kiedy ktoś pyta, co jest teraz modne, to pani pewnie odpowiada, to zależy, tak jak przed chwilą, tak, to zależy na przykład jakie wnętrze.
Tak, tak. Owszem, są tacy ludzie, którzy chętnie na przykład podążają za modą. No wiadomo, że teraz jakieś takie burgundy, ciemne kolory W czerwieni są modne, no też złoto jak zwykle, choć właściwie powiem szczerze, że dużo ludzi hołduje takiej tradycji tej klasycznej, czyli lubi Boże Narodzenie w kolorze czerwonym, złotym i zielonym.
Mhm.
I to jest chyba najbardziej bezpieczne kolory, jeżeli idziemy do kogoś <laughs> z prezentem, z jakimś stroikiem, to pewnie w tych kolorach też często kupujemy jakieś dekoracje, ale także sami też robimy. Ale myślę, że te właśnie ciemne burgundy i złoto i zieleń to zawsze będzie taka, no w tym roku pewnie i w następnym pewnie podejrzewam, że również bardzo modna.
To o tych modach będziemy rozmawiać także za moment. Tę rozmowę będziemy kontynuować. Florystka pani Elżbieta Kosydar, prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Naukowo-Technicznego Inżynierów i Techników Ogrodnictwa w naszym studiu. Powiedziała pani o żywych kwiatach na święta Bożego Narodzenia. Myślę, że mało komu łączą się te dwie kwestie. No, Gwiazda Betlejemska oczywiście.
Tak, i myślę, że teraz hodowcy wymyślili bardzo piękne, wyhodowali bardzo piękne odmiany tej gwiazdy, oprócz tej zwykłej czerwonej są i kremowej, i różowe, i jeszcze jakieś kropki, i jeszcze jakieś tam inne.
Tak.
I myślę, że te gwiazdy zawsze królują i na naszych stołach najczęściej się znajdują. Oczywiście one powinny być w jakimś odpowiednim, ładnym pojemniku, z jakimiś bombkami, może z jakąś zielenią, może troszkę jakiejś jodły, sosny. Dobrze to można współgrać, może to dobrze współgrać, ale są bardzo ładne inne rośliny, na przykład ciemiernik, roślina o białych kwiatach, która kwitnie w ogrodach zimą, końcem zimy. Ona jest podpędzana troszkę i w kwiaciarniach można ją dostać. Jest to roślina, którą potem można wysadzić na grunt. Pięknie wygląda i chyba się tak trochę przyjęła u nas jako roślina na Boże Narodzenie. Oczywiście też cyprysiki różnego rodzaju.
Mhm.
Też ładnie wyglądają, szczególnie te o
Tak.
jasnej tonacji barw. Można je przybrać, można nawet czasem jakieś światełka dołożyć do tego. Oczywiście musimy pamiętać, że te cyprysy powinny być u nas w domu hodowane. One mogą być wystawione na okres letni na balkon, taras, ale zimę powinny spędzić jednak w domu, ponieważ one nie lubią zbyt niskich temperatur. Ale są też golteria, jest skimia, są to takie fajne rośliny, które też w domu można teraz na Boże Narodzenie mieć, a potem też wysadzić do ogrodu i one nasze warunki też wytrzymują, polskie warunki zimowe. Także jest kilka takich roślin. Myślę, że jeżeli ktoś chce doniczkowe rośliny, to na pewno znajdzie. A jeżeli chodzi o cięte, no to tutaj mamy pole.
Mhm. Mamy pole, prawda, do popisu.
Chyba takie bardzo piękne rośliny to amarylisy, które teraz często się wkłada. One są duże, okazałe, piękne. No, królowa kwiatów róża jest zawsze, zawsze w modzie. Także piękny bukiet kwiatów. Jeżeli idziemy do kogoś na obiad niedzielny, dobrze by było wziąć te róże i dać pani domu, żeby włożyła do wazonu. Wtedy te Te święta będą jakby wtedy bardziej, bardziej piękne.
To też taka alternatywa dla stroika, prawda? Można oczywiście z pięknym stroikiem, ale też można z różami, piękne.
Oczywiście. Tak. Myślę, że Polacy mało zwracają na to uwagę i na to powinniśmy szczególnie młodemu pokoleniu przekazać, że jeżeli idziemy do dziewczyny, bierzemy kwiaty, bierzemy różę, nawet jedną, ale jeżeli idziemy do cioci czy do babci, to może weźmy jej jakiś mały bukiecik, niech się cieszy, bo kobiety bardzo lubią, gdy dostają kwiaty. Myślę, że tak.
Szczególnie cięte, prawda? No bo też przyzwyczailiśmy się, że żeby było praktycznie, to zanieśmy tego kwiata w doniczce, co sobie postawi ktoś na parapecie i będzie miał.
Tak, ale myślę, że ten bukiet kwiatów warto się nauczyć kupować i żeby one stały, żeby były blisko nas. Wtedy człowiek się lepiej czuje, a wnętrze wygląda zdecydowanie bardziej odświętne. A przecież każda pani domu teraz, gdy nadchodzą święta, chce, żeby ten dom był taki wyjątkowy, piękny. No i właśnie jak przybierzemy to kwiatami, to wtedy naprawdę wygląda to wyjątkowo. Oczywiście stroik jest ważny, jeżeli mamy sztuczną choinkę, bo czasem oczywiście mamy, więc żeby ten zapach choinki był i gościł w naszym domu, dobrze jest choć gałązkę jodły, tui, sosny, świerka, cokolwiek mamy, zrobić z tego stroik.
Tak.
Jeżeli nie kupiliśmy, to jest ostatni moment, żeby to wykonać własnoręcznie.
Dziś będę wykonywała stroiki i bardzo się cieszę, że ta książka trafiła w moje ręce. W świecie kwiatów, sekrety florystyki, podręcznik dla miłośników kwiatu i florystyki pani Elżbiety Kosydar. I oczywiście otworzyłam w idealnym miejscu.
Tak, właśnie kompozycję z okazji Bożego Narodzenia. Ta książka była stworzona dla moich uczniów, dla studentów, gdy wykładam na temat florystyki, to właśnie taka książka pomaga osobom wejść w ten klimat, bo nam się wydaje, że ułożyć kwiaty to takie proste. Nie, proszę Państwa, to nie jest wcale proste. Trzeba mieć dużą wiedzę, jeżeli chodzi o materiałoznawstwo roślinne, trzeba poznać te rośliny, wiedzieć, jak się nimi opiekować, jak przedłużyć ich żywotność. Ostatnio miałam taką przyjemność prowadzić taki kurs w Branżowym Centrum Umiejętności w Bielsku Białej, gdzie nasze SITO było partnerem w takim branżowym Centrum Umiejętności z zakresu ogrodnictwa i tam właśnie wykonywaliśmy różne kompozycje z okazji właśnie Bożego Narodzenia również. Także dla takich adeptów sztuki jest bardzo ważne, żeby poznać zasady tworzenia florystyki. No i mam nadzieję, że brałam udział też w takim zespole, które poprawia podstawę programową z zakresu florystyki i myślę, że ta podstawa już będzie bogata, bogata o różne treści, bogata o wykonywanie pięknych bukietów, kompozycji, też bożonarodzeniowych, no ale taka poszerzająca wiedzę też takiego podstawowego adepta sztuki, żeby stworzyć piękne rzeczy.
A warto się tym zainteresować, prawda? Przecież rośliny nas otaczają, a jeśli będziemy na ich temat nieco więcej wiedzieć, to będzie nam się lepiej żyło.
Tak, i jeżeli będą one dłużej cieszyć nasze oko, to będziemy się bardziej czuć, ale będziemy się czuć lepiej, więc trzeba poznać te tajniki, żeby być No nie tyle florystą, co też miłośnikiem kwiatów, bo nie każdy potrafi układać te piękne kwiaty, bo ja mówię tak, że takiego rzemieślnika każdego mogę nauczyć takich podstawowych rzeczy.
Tak.
No artystą się trzeba urodzić, więc już taka wyższa półka, większa sztuka, ale myślę, że Polacy są bardzo kreatywni i tych florystów.
I też wrażliwi, tak myślę, prawda?
Tak, tak jest Podkarpacki Klub Florystów, są moje koleżanki i koledzy z tego klubu, gdzie naprawdę na całym, właściwie w całej Polsce działają i rozsławiają to nasze Podkarpacie. Ta ich kreatywność jest bardzo ceniona w kraju.
Pani Elżbieto, czego życzyć Pani, ale czego życzyć także innym florystom i florystkom w nowym roku?
Myślę, że takiej inwencji twórczej, takich dobrych pomysłów, zaangażowania, dobrych ludzi wokół siebie, bo jeżeli tworzy florysta piękne rzeczy, to musi mieć spokój, spokój duszy, musi się przygotować do stworzenia tej kompozycji i musi mieć taką wewnętrzny spokój, więc tego spokoju i takiej inwencji właśnie życzyłabym wszystkim florystom, a w ogóle wszystkim Państwu chciałabym życzyć takich spokojnych, radosnych świąt w otoczeniu właśnie kwiatów.
Życzymy tego sobie wszyscy. Bardzo dziękuję za to piękne spotkanie. Pani Elżbieta Kosydar, prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Naukowo-Technicznego Inżynierów i Techników Ogrodnictwa. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, wesołych świąt.